Gdziekolwiek nie pojawia się ten zespół, to zawsze robi się tam głośno i ludzie schodzą się z okolic, żeby zobaczyć, co tak pięknie hałasuje. Mowa oczywiście o zespole Bloco Pomerania, kolejnym laureacie certyfikatu Zrobione w Szczecinie.
Bloco Pomerania to jest grupa ludzi. To jest zespół, który teraz tak jakby podsumowując tak naprawdę 18 lat, bo w tym roku przeżywamy osiemnastkę i mogę sobie też jakby to wszystko gdzieś przez ten czas jakby przefiltrować. W każdym razie to jest grupa ludzi, pasjonatów, muzyków, artystów, ludzi z różnych stron świata, ale wiadomo, że Szczecina, z którym chcemy się dobrze czuć, przekazywać dobrą energię, grając koncerty, parady, po prostu dobrze się bawić. Grać lubimy wszędzie, ale wiadomo, że jak gra się koncerty, to chodzi też o tą energię, którą oddaje publiczność audytorium. I samba batucada to jest gatunek, który pochodzi z ulicy, więc jak gramy na ulicy, to ta energia bijąca od ludzi, którzy nas słuchają, jest bardzo wyrazista i oni mogą tą muzykę poczuć jak najbliżej, bo mogą podchodzić. Często jest tak, że ludzie, którzy po prostu od pierwszych nut, od pierwszych brzmień starają się wbić pomiędzy zespół i wtedy czują to najpełniej. Ten kontakt z człowiekiem na ulicy, tuż przy muzyku jest bardzo ekscytujący. To jest miks, są zawodowi muzycy, są też pasjonaci muzyczni czy pasjonaci muzyki brazylijskiej, ale też są osoby, które na początku dołączają do nas, które z muzyką czy w ogóle instrumentów w dłoni wcześniej nie miały i nie miały do czynienia. Więc to są ludzie, którzy po usłyszeniu pierwszych dźwięków, jakby zweryfikowaniu tego tworu, który się pojawia na ulicy czy na koncercie, czują, że to jest coś dla nich. No i oczywiście często jest stwierdzenie, że, czy wydaje mi się, że to jest zespół profesjonalny, bo na jakości mi również oczywiście zależy, ale dowiadują się, że mogą do tego zespołu dołączyć i są przeszczęśliwi, oczy mają szeroko otwarte, no i jeżeli mają czas, mogą ten czas poświęcić, mają jakby tą opcję otwartą, zapraszamy ich serdecznie, działamy przy Szczecińskiej Szkole Samby. Oczywiście marzeniem jest wyjechać z zespołem do Rio de Janeiro, z Bloco Pomerania. Byliśmy z Sambalem, dzięki temu też mogliśmy te rzeczy pogłębiać, ale no to jest takie wyzwanie, myślę, żeby pojawić się w pełnym rynsztunku z Bloco Pomerania w Rio de Janeiro. To jest podsumowanie działalności Bloco Pomerania. Myślę, że przez wiele lat związany też z muzyką, ze sztuką. W pewnym momencie zarejestrowałem działalność i móc skorzystać jakby z tej opcji i być wyróżnionym marką Zrobione w Szczecinie, no jest honorowym wyróżnieniem, więc bardzo się z tego cieszymy.
Agencja Rozwoju Metropolii zajmuje się oczywiście obsługą tych potężnych projektów, logistyka, offshore, usługi dla biznesu. Niemniej jednak, <laughs> jeżeli spojrzymy na dane ekonomiczne, no to 3/4 PKB Polski to są wszystko drobni, mali przedsiębiorcy. To są wszystko przedsiębiorcy, którzy tworzą tą naszą gospodarkę, ten nasz piękny kraj. A Szczecin słynął zawsze z tego i w ostatnich latach wręcz pokazał to światu, że ta kreatywność, przedsiębiorczość i mała działalność gospodarcza jest tym, którym powinno być wspierane i pokazywane.
Bloco Pomerania to zespół, który udowadnia, że talent i pasja to czynniki, które mogą nas zaprowadzić na największe zachodniopomorskie, ogólnopolskie, a nawet międzynarodowe sceny. To jednocześnie dowód, że w ramach certyfikatu Zrobione w Szczecinie nagradzamy również działalność artystyczną.